My tutaj dzisiaj przyjechaliśmy, żeby wam powiedzieć, że dotrzymujemy słowa. Dotrzymujemy słowa przed kampanią, w trakcie kampanii wyborczej byliśmy tutaj, powiedzieliśmy, że realizujemy tą inwestycję. Mieliśmy podpisaną umowę. Dzisiaj mamy oficjalne przekazanie tego placu, terenu budowy dla firmy Strabag, która jest wykonawcą, generalnym wykonawcą tej inwestycji. Dlaczego tak ważna jest to z naszego punktu widzenia inwestycja? Szanowni Państwo, proszę zwrócić uwagę, tu jest płot graniczny, tu jest zapora na granicy, tu też jest bardzo dużo wojska, tu jest ludność, która po prostu przez cały ten czas konfliktu granicznego wspierała wojsko i wojsko korzystało z tej drogi i było tutaj częstymi gośćmi u naszych mieszkańców. To jest jeden argument, który jest bardzo, bardzo ważny. Kiedy robiliśmy to pierwszy etap do kościoła z Zubrzycy Wielkiej, to też zapowiadaliśmy dla pana Michała, który jest tutaj radnym Onoszko i który cały czas zabiegał o tą inwestycję, że zrobimy ten drugi etap i w końcu też dotrzymaliśmy słowa. Ja chciałbym tylko jeszcze podziękować pani wójt Czaban-Tarasewicz Renacie, która po prostu naprawiła drobny, a może nie będę mówił o tych błędach, ale po prostu zachowała się tak jak trzeba i wsparła nas finansowo też przy realizacji tej inwestycji, za co jestem jej bardzo, bardzo wdzięczny i uważam, że po prostu no, jest właściwą osobą na właściwym miejscu. Dziękuję pani wójt z całego serca i wszystkiego najlepszego państwu życzę.
Pan starosta dotrzymuje słowa, ja również staram się słowa dotrzymać. Pamiętają Państwo kampanię wyborczą, byłam u Państwa kilkukrotnie, przemieszczałam się tym odcinkiem komunikacyjnym. Jest to jedna z najgorszych nawierzchni na terenie naszej gminy. Tak naprawdę to nie jest nawierzchnia drogowa, tylko to był tor z przeszkodami. Niejednokrotnie pan Michał ubiegał się tak o dofinansowanie do tej drogi powiatowej. Proszę Państwa, dla nas to jest bardzo ważna inwestycja. Cieszymy się, że pan starosta nie wycofał się z niej i podjął tak decyzję o jej realizacji. Uważam, że ja jako wójt, my jako radni, jako Rada Gminy nie mogliśmy się zachować inaczej, jak tylko dofinansować i wesprzeć, partycypować w kosztach przebudowy tej drogi. Tak naprawdę tą drogą będą jeździli nasi mieszkańcy i to dla Państwa jest inwestycja. Proszę Państwa, jest to również ważny odcinek pod kątem strategicznym, tak, to co wspomniał Pan starosta. Mamy tutaj strefę przygraniczną, jest to odcinek, który codziennie jest pokonywany przez służby, które strzegą tak naszego bezpieczeństwa, naszego, naszego kraju. Mam nadzieję, że nie jest to, Panie starosto, ostatnia inwestycja na terenie naszej gminy.
My liczymy na współpracę z panem starost- panem starostą. Na dzień dzisiejszy współpraca przebiega pomyślnie, układa się poprawnie. Tak jak mówiłam w kampanii wyborczej, będę chciała współpracować z każdym, komu na sercu leży dobro moich mieszkańców, kto będzie chciał rozwijać, przyczyniać się do rozwoju naszej gminy. Także kolejne odcinki, panie starosto, czekają, środki w budżecie też będą zabezpieczone. I cóż, no, życzymy pomyślnej realizacji inwestycji i mam nadzieję, że spotkamy się na odbiorze. Będą państwo zadowoleni z tego, z tego, z przebudowy tego odcinka.
Yy, Drodzy mieszkańcy, tak jak spotkaliśmy się w marcu albo w kwietniu z panem starostą, obiecywaliśmy, że ta droga powstanie. I powstanie. I ta jest droga dla was, bo to się po prostu należy. I yy, cieszę się, że pani wójt, gmina Szudziałowo razem współpracuje z y, powiatem sokólskim. Cóż, ręce i do roboty. Firmę zapraszamy, żeby powstał ten odcinek jak najszybciej. Dziękuję.
To jest dla nas bardzo historyczna chwila i bardzo się cieszymy, że ta inwestycja powstanie i czekamy na jej zakończenie i miejmy nadzieję, że na zakończenie będzie jeszcze kilkakrotnie więcej ludzi niż teraz. Dziękuję bardzo.
W przyszłym tygodniu rozpoczynamy roboty rozbiórkowe, roboty niezbędne do wykonania dalszych części prac związanych z wykonywaniem konstrukcji. Żeby nie zagłębiać się w szczegóły, najbliższy miesiąc, sierpień, jeżeli pogoda pozwoli, a wszystko na to wskazuje, że tak będzie, zamierzamy zrealizować konstrukcję pod całość tego zadania. Mówiąc prostym językiem, gdzieś w pierwszej połowie września, początku drugiej połowy września planujemy realizować nawierzchnię bitumiczną, więc to, na co wszyscy z Państwa, podejrzewam, czekają najbardziej. Eee, Koniec września, początek października będziemy chcieli finalizować tą całą realizację. No i cóż, z tego miejsca chciałbym Państwa z góry przeprosić, bo na pewno zawsze to występuje i tu pewnie nie będzie inaczej. Jakie o, występują utrudnienia, występują różnego rodzaju niedogodności, więc ze strony wykonawcy proszę o wyrozumiałość. Będziemy się starać zrealizować i zrobimy wszystko, żeby realizować to bezpiecznie i tak, żeby Państwu przysporzyć jak najmniej tutaj niedogodności dojazdowych do posesji, przejazdowych i różnego rodzaju komunikacyjnych.